Witam, dziś chciałbym nagrać recenzję paczki smaku. E, tutaj mamy takie zawiniątko z jednego dnia minus śniadanie, bo już śniadanie zdążyłem zjeść, ale ogólnie e, jestem czwarty miesiąc korzystając z cateringu Paczka Smaku, więc no, z oczywistych powodów jestem chyba zadowolony. Tutaj wyjąłem przed chwilą z lodówki, dlatego taki trochę jest przy za mgiełką. Ogólnie rzecz ujmując, sam catering mi bardzo smakuje. Tutaj widzimy na przykład jakieś klopsiki z pieczonymi potatkami, surówką. W miarę, no tak jak mówię, po czterech miesiącach już mniej więcej kojarzę wszystkie te ich potrawy, mimo że potrawy raczej powtarzają się rzadko, tak jak mówię, przez cztery miesiące no chyba nie zdarzyło się, żeby więcej niż trzy razy miałbym jakąś tą, jakąś potrawę, co jak patrzę na przykład w pracy ludzie jedzą um, czasami na przykład się skarżą, że mają trzeci tydzień i im się powtarza coś, no to nie, no to tu myślę, że w ciągu miesiąca chyba się nie, nie, nie powtarza prawie nic, może w ciągu miesiąca się z jedna potrawa powtórzy. E no co jeszcze? Ogólnie rzecz biorąc, kurier przyjeżdża w fajnych godzinach, tak jak mówię, ogólnie jestem zadowolony. E, jedzenie jest smaczne, jest świeże. E, no, zdecydowanie klasyczna, bo próbowałem klasycznej diety, wege i wege z rybą. Zdecydowanie dieta klasyczna jest najsmaczniejsza, dieta wege już mniej, dieta wege z rybą. No tutaj jest pole do popisu, ponieważ zazwyczaj jest to po prostu dieta wege, do której jest do, dorzucona ryba, tak bym powiedział. Czasami y, troszeczkę bez, bez jakiegoś przemyślenia potrawy. No ale tak jak mówię, wege, ok, klasyczna, naprawdę mega dobra. Yy, Wiem, że tam były jakieś w internecie obrazki z tego nieszczęsnego mielonego, no to tak jak mówię, cztery miesiące na cateringu, ten mielony to była jedyna wtopa, a więc myślę, że jak na... Aha, i warto to zaznaczyć, że ja jem siedem dni w tygodniu, więc naprawdę mam tych posiłków dużo, ponieważ jem e, cały tydzień, nie, nie, nie robię wyłączenia na weekendy. No, z tymi koktajlami czasami trzeba też uważać, ponieważ jest po prostu, jak jest koktajl, no to on widać, że jest świeży i trzeba szybko wkładać z rana, iść i wkładać do lodówki, bo jak postoi na tej klatce parę godzin, no to faktycznie jest ciepły dzień, no to może się zdarzyć, że już będzie taki napuchnięty i niestety już będzie raczej nie do wypicia. No ale no tak jak mówię, no to świadczy tylko o tym, że, że faktycznie jest to hmm, świeżuteńki, wyciśnięty hmm, sok, tudzież jakiś koktajl. Ja... No i co, no tak jak mówię, ja ogólnie rzecz biorąc bardzo jestem zadowolony, co no świadczy o tym, że mam no, no czwarty miesiąc to robię. Żadnych nie było ekscesów żołądkowych ani nic takiego, więc tu też nie, nie mam żadnych zastrzeżeń.
No, dla mnie może troszeczkę normalnie w mojej diecie jest troszeczkę mniej mięsa, no ale zdaję sobie sprawę, że ja tu jestem pod, wyjątkowy pod pewnym względem i jeżeli na przykład byłoby mniej mięsa, no to ludzie by narzekali, kupiłem klasyczną dietę, czemu jest tak mało mięsa? No więc jakby ja po prostu od czasu do czasu sobie na niektóre dni zamawiam dietę wege i tak sobie to bilansuję, bo można sobie każdego dnia jakby mieć inną dietę zamówioną, nie ma problemu. No i tyle. Dziękuję bardzo, to była moja ocena.